Siemano, dzisiaj wpadniemy zaraz do szklarni, zobaczycie, jak podrosły już badyle tym moim sposobem zimowania tego, czyli wyciągnięcie z gruntu, potem do szklarni, znaczy z gruntu, obcięcie trochę korzeni, wciągnięcie tego do szklarni, są o tym filmy. I co się dzieje, bo już tam z 2-3 tygodnie, gdzieś tak 2 tygodnie temu kopałem. Nie pokazywałem, co tam się dzieje, ale powiem wam, o, co tu się dzieje? Nie wiem, przyparowało. A, cieplutko. Dobra, co wam powiem? Co wam powiem, że co? Mamy 21 stopni. Tutaj papuszki. Wszystko luks. Mają cieplutko dzisiaj. No dobra, nie przeciągajmy struny. Patrzcie teraz. Wiem, <laughs> nic nie widać. Zaraz wyciągniemy trochę wyżej. Patrzcie. Tam mały lasek. Ten duży, największy. Ciśnie liście. Patrzcie, tam Sikkimensis to robi. Ten potężny tam liście. Nie wiem, jak to widać, wiecie, z kamery, bo no nie widzę. Mikrofon mam przy mordzie. O, mało tego, ta brugmansja potrójna. Może będzie widać, a może i nie, bo tak wiecie, jak to pod światło. Puszcza kwiat. I jeszcze troszkę powinien zakwitnąć potrójny kwiatek. Także tak to wygląda. Tutaj banany tam welutinki dalej sobie dojrzewają. No kozacko. Brugmansja dalej sobie kwitnie, teraz ta różowa i żółta, kolejne kwiaty kwitną. Ale słuchajcie, aż zdejmę mikrofon, żeby się tam dostać. Chwila. Jak kwitnie? Kurde. Kwitnie, banany są. Jak kwitnie Helen's Hybrid. Patrzcie na to. Ale zrobię osobny odcinek na to. <laughs> Może jeszcze dzisiaj. Jeszcze obskoczymy sobie zaraz, jak tam się mają migdały, co z nimi dalej zrobię. I granat z pestki i figi. Tak szybko taki film, a potem zrobię jeszcze właśnie o tym bananowcu. Nawet nie wiedziałem, że kurde banany ma. <laughs> I powiem co nieco o nim. Pogoda dzisiaj jest w miarę spoko. Trochę pograbiłem wczoraj, bo jeszcze paluchy zrzucają liście. Co roku zawsze było tak, że przychodził październik, liście zrzucił przymrozek w październiku już i było spokój. A tutaj sobie spadają po trochu, no bo spadają już, że jest ta pora roku. Oczywiście drzewo jest w pąkach kwiatowych, tak dosyć mało. O, u góry jaki sęp lata.
Nie wiem, czy będzie to widać, ale mamy orły jakieś. Dobra, wracając do migdałów z pestki, patrzcie, jeszcze mają liście. I są naprawdę wielkie. Z donicami plus ja. No trochę porosły, będę musiał przyciąć tą górę, albo po prostu zagnie się to w piwnicy. Chyba wstawię ją do piwnicy, albo do szklarni jeszcze jakoś wcisnę. To już są ładne kołki. To jest dwuletni ponad. Średnica jakieś 3 cm. To jest około dwuletni. Ten i tamten tak samo. Tylko ten się tak śmiesznie rozdwoił. O, macie taki solar dla porównania z tą nóżką. Także to wszystko żyje. Kiedy to schowam? W grudniu. W grudniu. Wszystko zależy, jak będzie mrozić. Do -7 na wiosnę. Ja je wystawiałem. One miały liście, gdzie nadal jeszcze mają liście. I tych liści nie zrzuciły. Naprawdę. Także są dosyć odporne. Co na przyszłość z nimi? Do gruntu. W przyszłym roku chociaż jeden. Włożę do gruntu i zobaczymy, co z tego wyniknie. Kolejna sprawa. Figi. Wszystkie zostają w gruncie. Nie wykopuję. O, jeszcze figi tu są. Wiadomo, że one nie przetrwają. Tu też są figi, jak widzicie. Nie przetrwają figi, liście, ale to już są też już kawał byków. One już kupę lat mają. Znaczy może nie kupę, tam 3-4 lata, może nawet więcej. Taka mała doniczka. Zobaczcie, jakie grube nogi, nawet dwie tu wylazły. To ja myślę, że to przetrwa, a jak nie, to nie. Po prostu stawiam na jedną kartę, no. Ten jest bardzo gruby. Patrzcie. No to figa to już naprawdę jest kawał kołka. Zobaczymy, zobaczymy. Figi, wiadomo. Fig Peretta, Brow Turkey, któraś tu jest, ta jest nieznana. Nie, ta jest Turkey, no, ta. I dobra, to już to wiecie. Teraz jeszcze się dowiecie, co z granatem. Tak samo, a zaraz powiem, nie dokończyłem. Zostają w gruncie te figi i je dodatkowo owinę tylko grubą agrowłókniną, nic więcej, żeby wiatr na nie nie napierał w zimę zimny i to wszystko. Granat z pestki. Kawał granata z pestki. No dobra, to nie jest granat. O, zobaczcie, jaki spory granat. Też jest gruby, o, od konewki końcówka. Ile jest cieńsza. Bardzo cienka. Właśnie, większość ogrodników, co tutaj mnie ogląda, no to wiedzą, jaka jest końcówka konewki. Więc porównywamy z koneweczką. Źle. Nagrywa się, nagrywa się. O, widzicie? To jest i tak cieńsza ta końcówka. No i no tu jest podobnej grubości ta figa i ta podwójna figa to samo. Jest dużo cieńsza. No, tak więc tak wygląda sytuacja. Ta sama sytuacja czeka granatowca z pesteczki, który ma już chyba z 7 czy 8 lat, już nie będę strzelał, nie kwitł w tym roku. Też zostaje w gruncie na stałe. Też po prostu owinę ile się da.
I tyle. Po prostu trzeba zacząć testować. Zimy są coraz słabsze. W tym roku to już w ogóle śmieszna jesień, że u mnie tutaj paulownie jeszcze liście trzymają. Także zobaczymy. Dobra, idę nagrać teraz osobny odcinek Musa Helens Hybrid, który się pojawi po tym odcinku. Dzięki. Na razie. Dzięki za oglądanie. No.